Dzień dobry Państwu. O co Państwa zapytam? Po pierwsze termin. Jeśli nie ma terminu, <laughs> przyznacie Państwo, trudno rozmawiać. Ale nie martwcie się Państwo, jest nas więcej na mieście, kilkanaście ekip, dlatego z terminami nie ma problemu. Po drugie, wielkość auta potrzebnego do Państwa przeprowadzki. Żeby zmieścić po prostu wszystkie Wasze rzeczy na raz, żeby się zmieściły i bez problemu przejechały. Po trzecie, ilość pracowników. Zależy to od stopnia trudności, ilości rzeczy czy pięter do pokonania. Czasem wystarczy auto z kierowcą. Macie Państwo swoją ekipę. Czasem dwóch, trzech, czasem trzeba czterech ludzi, żeby przenieść wszystkie rzeczy. Po czwarte, kilometry przewozu. Od tego zależy również cena. Chcielibyśmy wiedzieć, skąd dokąd będzie taki przewóz. I ostatnie, piąte, nietypowe. To znaczy nietypowe rzeczy ciężkie, jak pianino, lodówka side by side, czy safe, akwarium. Do takich rzeczy trzeba się troszeczkę inaczej przygotować. O to wszystko Państwa zapytam, by łatwiej określić warunki i sposoby współpracy. Dziękuję Państwu bardzo i do pracy.